Każdy ma swoje miejsce na ziemi. Moim miejscem na ziemi jest Puszcza Białowieska. To jest takie lekarstwo, które pomaga mi przetrwać w tym ciągłym pędzie. Zapraszam Was do miejsca, w którym wpadłem na to, co łączy Białowieski Park Narodowy i Park Sekwoi, słynnych wiecznych drzew żyjących w Ameryce Północnej. Zapraszam Was też na podróż, w której opowiem o kulisach mojej pracy. Robiłem w życiu różne rzeczy i zdecydowanie to, co dzisiaj robimy, czyli popularyzowanie, jest najtrudniejsze. Wiąże się z koniecznością selekcji, weryfikowania faktów, potrzeby poszukiwania inspiracji. Praca, którą podejmuję, ona jest pozbawiona bardzo często porządku, jest bardzo często chaotyczna, często przebodźcowuje i natura tym swoim spokojem stoickim wydaje się takim ukojeniem. Spacerując kiedyś po Puszczy Białowieskiej z lokalnym mieszkańcem, dowiedziałem się, że są tutaj drzewostany, które mają ponad 1000 lat. Naukowa podróż do Stanów Zjednoczonych zaprowadziła mnie kiedyś do Parku Narodowego Sekwoi. Widząc napisy sekwoje wiecznie zielone, las wieczny, pomyślałem, że naszym lasem wiecznym jest taka Puszcza Białowieska. Dęby królewskie wyglądają dokładnie jak sekwoje. Są tak doniosłe, wielkie, zielone, z bardzo wysokim, potężnym konarem, który jest ukwiecony dokładnie tak jak sekwoje. W pewnym momencie pomyślałem sobie, że temat na film dokumentalny mnie otacza. I to jest Puszcza Białowieska. I zacząłem poszukiwać w internecie tego, czy kiedykolwiek powstał otwarty dla wszystkich film dokumentalny wysokojakościowo o Puszczy Białowieskiej i powstał. Ale stworzyli go Francuzi. I postanowiłem zwrócić się do Białowieskiego Parku Narodowego z propozycją stworzenia takiego materiału. A już teraz zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka, w którym opowiem Wam więcej o mojej relacji z Puszczą Białowieską.
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.